За облака, за облаками нас не найдут, нас не изменят, им не достать. Нас руками.
Co to jest, kurwa?
Właśnie tak trzeba żyć, stary, tak trzeba chodzić jak boss i wiesz co? Ja to ten gość, yeah. Świeży mam kicks i energię big dick, mówię to wprost. Właśnie tak trzeba żyć, stary, tak trzeba chodzić jak boss i wiesz co? Ja to ten gość, yeah. Świeży mam kicks i energię.
Bambi będzie worldwide. Też to ja rozdaję karty, baby Bambi in real life. Słodziakowy las, też pokażę ci mój świat. Warkoczyki i dołeczki, baby Bambi in real life. Bambi.
To co na sobie to koka, nigdy nie pytam o nosa. Nie biorę, nie brałem i zobacz, mam lot jak NASA chłopak. Gadają, że dobry chłopak, gadają, że dobry ziomal. Mówią o mnie wiele głupot, zero przypału na blokach. Znowu, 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 znowu dostałem ten beat, ej, znowu dostałem ten kwit, ej, przelew, przelew, klik, przelew, klik. Dzwoni do mnie moja mama, mówi, że widziała klip, hej, mamo to grają w T V, hej, o mamo to grają w T V, wow. Kiedy widzi mnie, to chce podbić sama. Dwa razy, dwa razy, młoda dama. Twoja mina, kiedy mówię nie nara. Facepalm, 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 to ja. Kiedy widzi mnie, to chce podbić sama. Dwa razy, dwa razy, młoda dama. Twoja mina, kiedy mówię nie nara. Facepalm, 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 to ja. Kiedy widzi mnie, to chce podbić sama. Dwa razy, dwa razy, młoda dama. Twoja mina, kiedy mówię nie nara. Facepalm, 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 to ja. O nie, nie, napisała to w es em esie. Podaję telefon na scenę, iPhone siedem. Pyta, czy zejdę, wyjdę, wejdę, nie, nie. Czy jestem sam, co robię potem i wyciąga rękę. Nie jestem sam, nie, nie. Idę na bar, śmiechy to mam. Zrobię cię part, mytlak, spotykam ludzi. Gadam i dolewam wody. Klikam po Uber i lecę na hotel, bo dość już mam tej budy. Kierunek Novotel, napisał do mnie tu Chopin. Mówi, że ma nowy numer. Słucham, czysty ogień, ej. Targo nie było tak mocne nigdy wcześniej, co jest, ej. Targo nie było tak mocne nigdy wcześniej, co jest, co jest, ej. Kiedy widzi mnie, to chce podbić sama. Dwa razy, dwa razy, młoda dama. Twoja mina, kiedy mówię nie nara. Facepalm, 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 to ja. Kiedy widzi mnie, to chce podbić sama. Dwa razy, dwa razy, młoda dama. Twoja mina, kiedy mówię nie nara. Facepalm, Facepalm, oh yeah. Kiedy widzi mnie, to chce podbić sama. Dwa razy, dwa razy, młoda dama. Twoja mina, kiedy mówię nie, na, na. Facepalm, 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 oh yeah. Kiedy widzi mnie, to chce podbić sama. Dwa razy, dwa razy, młoda dama. Twoja mina, kiedy mówię nie, na, na. Facepalm, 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 oh yeah.
Elektryczne dziwki mają w głowie, żeby tylko to ssać. Myślała, że jestem nowy plak i że dam jej trochę benzo, które będzie mogła znowu ćpać. Przecież jej stara nawet nie ogarnie. One chcą to brać. Taki life.
To jest najgorszy gracz, który dopiero zaczął swoją grę.
To co na sobie to koka, nigdy nie pytam o nosa. Nie biorę, nie brałem i zobacz, mam lot jak NASA, chłopak. Gadają, że dobry chłopak, gadają, że dobry ziomal. Mówią o mnie wiele głupot.
Big Nacho, Team Reckless. This friendly's part two. Let's do it. Free Eastwood, free P J. Shorty said he want war, we can get into it. Catch him out there and smoke him. Dig it on Facebook and post him and act like I didn't do it. Run up with that Glock, your shit and ruins. Just a Josh, I'm a savage, a big influence. Get that nigga a warning. Thought I was playing, but the dumb ass should've listened to it. A R P to that boy, the transmission fluid. thirty-three on his ass like extension cord. Shorty said he won't smoke, I was itching for it. Steady calling and talking, I hit ignore. You must want information, you fishing for it. I just fucked on your bitch, but she been was going. And I ain't gon' bow. My ex bitch was ugly as fuck, now I'm laying up with a four. Headshot to the face, leave it shit deformed. Legal help on the scene, they gon' hit record. Got a bag on your head, that's a big reward. Big Nacho will get you knocked off for that. Lose my temper and put you up in the morgue. Don't worry, cause I got
Jimku, żeby przejść na ty, trzeba mieć talent?
Trzeba mieć odpowiednie instrumenty.
Fajnie. Aż muszę spróbować.
A lot of love, ayy, bitch, not a lot of love. It's a lot of lust, not a lot of love. Ayy, bitch, not a lot of love. It's a lot of lust, not a lot of love.
Take you home with me. Me not working hard. Yeah, right, picture that with a Kodak. Or better yet, go to Times Square, take a picture of me with a Kodak. Took my life from negative to positive, I just want y'all to know that. And tonight, let's enjoy life. Pitbull, Naya, Neo, that's right.
I want all of you tonight. Give me everything tonight. For all we know, We might not get tomorrow. Let's do it tonight.
What they say, all the games they play, nothing is enough tonight.
Let's do it tonight.
I want you tonight. I want you to stay. I want you.
Grab somebody sexy, tell them hey. Give me everything tonight. Give me everything tonight. Give me everything tonight. Give me everything tonight.
Take advantage of the night.
Po co mi szampan, jak mam wino odkręcane? Nie Milano, ale plaże nadwiślane. Nie skoki w bok, tylko w górę wszyscy razem. Za mały koszt mamy all inclusive travel. Chcę zimne piwo na osiedlowej ławce. Nie apek, nie hotel, outdoorowe harce. Chcę znowu po ciemku odpierdalać akcje. Z tobą na piasku wypuszczać latawce. Lot. Cała Polska zajarana, plaża piękna jak Copacabana, ziomalami wsiadam w lot. Jestem nie do zatrzymania, nieodkryta jak Albania, chociaż dla was to daleki lot. Dobra faza jak Hiszpania, drinki z rumem i karnawał Rio, coraz bliżej wsiadam w lot. Kolejny punkt Dominikana, słońce pali nasze ciała i odpala w bani niezły lot. Doładuję kamikadza bateryjki do bujania i zatańczy z nami cały blok. Nie ma spania, tylko hałas, tylko mocno albo nara, bo kręcimy melanż, a nie joint. Każda dupka zajarana szuka w tłumie ideała, wyjebane zluzuj mała chodź. Życie piękne jak Toskania, nie ma więcej stypowania, zaczynamy skakać uno dos. Zatrzymam czas i docenię każdą ciepłą noc, gdzie pośród was odpalam się jak seta Marlboro. Budzi mnie świat, kiedy wszyscy razem w jeden głos krzyczymy tak, by usłyszał cały Żoliborz. Zimne piwo na osiedlowej ławce, nie apek, nie hotel, outdoorowe harce. Chcę znowu po ciemku odpierdalać akcje, z tobą na piasku wypuszczać latawce. Chcę zimne piwo na osiedlowej ławce, nie apek, nie hotel, outdoorowe harce. Chcę znowu po ciemku odpierdalać akcje, z tobą na piasku wypuszczać latawce. Po co mi szampan, jak mam wino odkręcane? Nie Milano, ale plaże nadwiślane. Nie skoki w bok, tylko w górę wszyscy razem. Za mały koszt mamy all inclusive travel. Zamawiam jazz, nie ten na głośniku. Obok twoja ex najebała się Malibu. Potyka się o nogi, zaraz zrobi fiku miku. Wykręciła taki lot jak stąd do Kairu. Skrada się po cichu twoja party lady. Imię w naszyjniku mów mi I C baby. W nocy wpisujemy się w najnowsze trendy. Zrobię jak Kendrick, śpiewam jak Katy Perry. Zatrzymam czas i docenię każdą ciepłą noc, gdzie pośród was odpalam się jak seta Marlboro. Budzi mnie świat, kiedy wszyscy razem w jeden głos krzyczymy tak, by usłyszał cały Żoliborz. Zimne piwo na osiedlowej ławce, nie apek, nie hotel, outdoorowe harce. Chcę znowu po ciemku odpierdalać akcje, z tobą na piasku wypuszczać latawce. Chcę zimne piwo na osiedlowej ławce, Nie apek, nie hotel, outdoorowe harce. Znowu po ciemku, odpierdalać akcje. Z tobą na piasku, wypuszczać latawce.
Nie ma już rozkminy, w co wsiadamy, no bo siedzi jeszcze tylko.
Siema, z tej strony Kekso. Tutaj będzie dominacja będzie grana.
Strzelam petem, lecz polec. Wróciłem i zasnąłem z miską. Nie upadłem nisko, to był tylko wyskok. Oglądam japońską bajkę, co szpaku mówił, że chińską. Stary, ja. Skasowałem pierwszy milion i kupiłem deskorolkę. Auto stoi na parkingu, ja po piwku lecę na niej dobrze. Ja. Chłopcze, wypluj te piguły gorzkie. Dobre chłopaki ze złych stron. Ja. Już rozumiem, czemu biją Winstrol. Czemu biją wszystko, żeby rosło. Czemu piją wszystko, żeby poszło.
We miss you. Come back.
To jest torba kangura, którą można trafić z dużych twierdz na strefie eventowej na trybie Box P P. Ale jak działa ta torba? Już wam opowiadam. Jeśli zabijemy gracza, nie dostajemy z niego itemów do ekwipunku, ani nie wysypią się one na ziemię, tylko drogocenne itemy pójdą do tej torby. A jeśli chcecie wygrać duży zamek, dajcie lajka, suba i napiszcie swój nick w komentarzu. Witam was serdecznie w dzisiejszym odcinku, oczywiście z MineStara na trybie Box P P, a dzisiaj chcę wam zaprezentować najmocniejszy, w sensie są mocniejsze itemy, ale jeden z najbardziej O P itemów na serwerze, bo oczywiście mamy oczywiście jakieś O P itemy, takie jak na przykład e, lodowa różdżka, pokeball, sierście, nosy, e, trójząb zniszczenia, ale ja zdobyłem jeszcze jeden ciekawy item, a jest to torba kangura. Zdobyłem tą torbę kangura, która polega na tym, że po prostu trzymając torbę w ekwipunku trafiają do niej wszystkie cenne przedmioty z zabitych graczy. I na przykład jeśli zabijemy sobie tego chłopa na normalnej strefie P P, to dostajemy jego itemy do tego shulkera i itemy do tego shulkera i nikt inny tego nie złapie, to jest po prostu zbyt mocne i według mnie ten item jest giga O P.
I dzisiaj go sobie po prostu przetestujemy, zobaczymy, czy on jest warty swojej ceny, bo on jest dość drogi. A wy na początek odcinka zostawcie łapkę w górę, suba z dzwonem i napiszcie jakiś miły komentarz, to mi będzie bardzo miło. No a co, my już chyba możemy iść na strefę normalną na Warp P P, bo już się tyle nasiedziałem na tej eventowej, tyle oczywiście tutaj expiłem tych małych villagerków, więc idziemy na Warp P P i ja bym poszedł szukać już może jakichś ofiar. Ja już szukam tutaj jakichś graczy do zabicia, ale jak wiecie, ja już tutaj sobie pozabijałem parę graczy i potestowałem sobie ten item, ale chcę wam jeszcze e, oczywiście zaprezentować go wam, bo wy jesteście moimi widzami, musicie wiedzieć, jak ten item działa, więc oczywiście idziemy oczywiście na strefę P P. Więc oczywiście idziemy na strefę bez elytr, a tutaj są mocne chłopy, jakieś itemy mają czterdzieści trzy, więc ja im daję mocne hity. Ja tutaj chłop dostał, widzę, perka, więc nie może odlecieć, on ma go dość długo, tylko no niestety już odleciał. Patrzcie, widzę, chłop z itemami czterdzieści trzy, więc jego może mi się uda zabić, tylko będzie uciekał cały czas, będzie cały czas próbował uciec i tak, nie myliłem się, uciekł ode mnie, tutaj więc sobie bijemy innych graczy. Ja muszę poczekać, aż oni założył klatę i wtedy po prostu ja się mogę z nimi bić, bo oni będą cały czas odlatywać. Jakiś chłop w skinie El Primo, więc to po prostu tak bardzo nie ma sensu. I jak dobrze widzicie, dalej mam tej temy cztery pięć, jeszcze się z nimi nie wywaliłem, więc sobie po prostu pójdziemy stąd, jak tamte chłopy tylko latają na elytrach. Idziemy zobaczyć, czy coś się dzieje po prostu w środku. Ja zauważyłem, że na tym sektorze jest totalna pustka, tylko lata ten chłop za mną, ale jak do niego przyjdę, to on od razu raczej będzie uciekał. To nie myliłem się oczywiście, że tak będzie, więc po prostu on będzie mi uciekał, więc ja po prostu zmieniam sektor. A więc ja widzę, idę znowu na War P P, tylko że na innym sektorze i może zaraz też poszukamy ludzi oczywiście na normalnej strefie, ale ja bym na razie poszedł jeszcze na tą bez elytr i zaraz możemy poszukać ludzi na normalnej strefie, oczywiście, gdzie da się bu-, budować, jakieś stawiać klocki i tak dalej. Ale widzę, że tutaj jest jakiś fajny chłop, a to jest kocyk, o, o, on ma bardzo dużo rankingu, więc fajnie jakbyśmy go sobie zabili. Tutaj się chłopy całują w ogóle, nie wiem, o co tutaj chodzi, co tutaj się w ogóle dzieje, chłopy się całują, ja biję sobie jeszcze innego chłopa, nie wiem, co się tutaj dzieje, oni tutaj wszyscy sobie uciekają po prostu, boją się po prostu mnie, dostają mocne dość hity, dostał jeszcze perka, że nie może odlecieć, ale no wystrzeliło go daleko i pacie, ucieka se od nas. A więc ja biję cały czas tego chłopa, tu jeszcze jest jego kolega, którego sobie też tak na zmianę bijemy, więc po prostu oczywiście tutaj go lejemy, próbujemy go zabić, tylko oni cały czas skaczą coś i tak próbują. Tam jest kolejny jakiś moderator, więc ja podchodzę sobie oczywiście do niego, próbuję go zabić, ten jeszcze moderator coś tu skacze, on coś próbuje się pobić, ale on nie może na, nas nawet hitać, on teraz zniknął, ja się na niego popatrzyłem, pyk, więc sobie tutaj lejemy się z tym kocykiem, ja go sobie oczywiście, że próbuję zabić, on raczej wie, że my mamy rózgę, więc tak gra strasznie bezpiecznie ten kocyk, więc po prostu musimy być też ostrożni, bo oni też mogą mieć na pewno rózgę, jak oni tak dziwnie grają. Tutaj kolega też jakiś taki jest bardzo dziwny. Dobra, widzę, ja leję to chłopa, on sobie ode mnie raczej nie będzie wyrabiał, tylko po prostu musimy w niego trafiać. To jest główny cel, żeby go po prostu trafiać.
Bo z moim aimem jest lipa, ale jakoś sobie chyba damy radę, bo on już sobie nie będzie raczej wyrabiał, jak go jeszcze chwilę pobijemy, jeśli się nie mylę, bo ma chyba itemy czterdzieści, sam cztery, nie wiem, on ma itemy czterdzieści, równo itemy czterdzieści, więc go sobie próbujemy po prostu zabić, ale on sobie je koksy cały czas, więc raczej nie da rady, więc po prostu bijemy się z kocykiem tym i próbujemy go oczywiście zabić. On ma itemy czterdzieści cztery chyba i czterdzieści trzy, więc fajnie jakbyśmy tamtego też zabili, ja bym bardzo chciał, tylko no patrzcie, co się dzieje, bije nas chłop po plecach. Dobra, widzę, ja zmieniłem sektor i latam, szukam ludzi. Tutaj się biją jak w ogóle jakieś chłopy, więc możemy sobie tutaj przyjść. Mam nadzieję, że y, tutaj uda się kogoś zabić, bo chcę zobaczyć, jak to działa y, na pewno. I patrzcie, tutaj bijemy sobie.